Okej, więc witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Impostor, witam was na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Jurassic Blocky, ale zanim, dzisiaj robię challenge. Otóż będę kręcił tym oto kołem. Jest na nim 5 dinozaurów, które zdecydowałem wybrać. Wziąłem 5 najlepszych i zakręcę kołem. Dinozaur, który mi wypadnie, kupuję. Oczywiście subik z dzwoneczkiem musicie dać, łapkę w górę, no i lecimy. Dobra, no to kręcimy i co wypadnie? Karnotaur. Świetnie, szczerze, Karnotaur mi pasuje. No to kupujemy. No dobra, no to tu mamy Gigantozaura. Idziemy po Karnotaura. Gdzie on był? Był tutaj. No dobra, no to kupujemy. Jak najbardziej. Za ile on był? Za 900 monet, no to naprawdę mało. Więc myślę, że możemy sobie pozwolić jeszcze na skórkę. Wezmę tą, którą chciałem do niego kupić. Czyli tą, no właśnie tą taką błękitną. Bardzo mi się podoba, więc kupuję jak najbardziej. No dobra, Dinek jest mega spoko i widzę, no mam tutaj nawet z tyłu ładny tęczowy ogonek. No to w ogóle możemy odhaczyć z mojej kolekcji kolejnego nowego dinozaura, Karnotaura. Chyba się mnie kolega wystraszył. Dobra, lecimy może na kogoś. O, tam jest T-Rex. No, może na kogoś mojej kategorii. No, nie chcę go za bardzo prowokować, bo jak do mnie podejdzie, to mogę mieć mały kłopot. On chyba do mnie nie idzie. O, dobra, może nie, dobra, chyba nie idzie.
What the hell?
Ej, co to za
Oh my God, no way, yeah, yeah.
Nie, taki cwany, a teraz ucieka, nie? Nie, no dobra, idziemy do niego. Taki cwany był, no to zaraz pożałuję. Pa, jeszcze mnie atakuje, mały gówniak. A masz bar. No. Nie, no nie odpuszczę mu tego. No co, taki cwany byłeś, a teraz co? Nie, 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 nie ma uciekania. No easy, taki cwany był, a teraz żre ziemię. Czyżby drugi kolega chciał zatańczyć?
Yippee!
Czekajcie, czekajcie, tutaj dwa te Baryonyxy się biją. Wykorzystam okazję, jak jeden zabije drugiego, to go zaatakuję. Dobra, teraz do ataku. I wal z bara. Kurde, użył ataku. Będzie mną turlał po ziemi. Dobra. A, chciał użyć ataku, się coś nie udało chyba, kolego. No i dobra, plus 60 punktów. Ej, T-Rex, spokojnie, spokojnie. Na razie wolę odpocząć po walce. A, ten Baryonyx z walki, co przegrał. No niestety. Było blisko. O, to drugi, którego pokonałem. Czy on będzie chciał ze mną walczyć? Nie. No to co? No to chyba było na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej Jurassic Blocky, zostawiajcie łapki w górę i suby. Zachęcam do wejścia na moją grę, bo dzisiaj o 18 będzie nowy update z mojej gry. Gra nazywa się Sword Battle, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. No i co, widzimy się już jutro na nowym filmie. Do zobaczenia i siema!